Kto szuka prawdy, szuka Boga, choćby nawet o tym nie wiedział. Uczyń myśl świętej Edyty Stein mottem przewodnim swojej pracy. To pierwszy temat 18. edycji konkursu literackiego o Laur Złotego Pióra. My Polacy, my Dolnoślązacy. Współkochać przyszłam, nie współnienawidzić. Antygona Sofokles. Współ w połączeniu z proponowanymi przez Ciebie wyrazami jako panaceum na zło tego świata. Organizatorem wydarzenia są Liceum Salezjańskie we Wrocławiu w Zespole Szkół Salezjańskich Don Bosco we Wrocławiu i redakcja Wrocławskiego Gościa Niedzielnego. Do pisania zapraszamy uczniów klas ósmych szkół podstawowych, licealistów oraz uczniów techników. Na prace konkursowe czekamy do 15 listopada. Rozstrzygnięcie konkursu nastąpi 1 grudnia o godzinie 12 podczas uroczystej gali w auli Papieskiego Wydziału Teologicznego przy Placu Katedralnym 1. Więcej informacji na stronie www.zlote-pioro.pl.